Konger Streeto dwa trzydzieści osiem długości, od ośmiu do dwudziestu ośmiu gramów ciężar wyrzutowy, stworzona pod gumy pod sandacza. Leciutka wędeczka, ona waży sto dwadzieścia osiem gramów, tyle co kiedyś ważyły najlżejsze okoniówki. Szybka, bardzo czuła. Nada się ona również do twitchingu. Obsługuje czternasto- i siedemnastocentymetrowe gumy, co prawda na bardzo lekkich pięciogramowych główkach, ale spokojnie daje radę. Wyważa ją klasyk, można powiedzieć, Ryobi Arctica trzy tysiące, na który mam nawiniętą czternastkę ośmiosplotową Kongera, sto pięćdziesiąt metrów. Akurat wchodzi na płytką szpulę. Nie trzeba się mordować z podkładem. Cichutka, gładka. Nie zauważyłem jeszcze żadnych strzępków w tych typowych miejscach, gdzie spada z palca na ostatniej przelotce. Zazwyczaj pojawia się na początku takie futerko, a potem ta plecionka strzela. Tu nic takiego nie zauważyłem jak do tej pory. To jest wędka stworzona do jigowania. Nawet ma taki indykator na końcu, czerwoną końcóweczkę, która pozwala lepiej widzieć brania. Bardzo jest ona czuła, więc sandaczowy pstryk. Ale my tu łowimy szczupaki, dajemy radę. No, najładniejszy mój dzisiaj. Śliczna rybka. Zapakował oczołoma bardzo zdecydowanie i bardzo dużo frajdy sprawił swoją waleczną postawą. W związku z tym oddamy go wodzie.